Szanowni Państwo, prezentujemy w tym filmie giętarkę do gięcia rur i profili producenta włoskiego. Przedstawiany model to Medi Bender 070. Giętarka zasilana prądem jednofazowym 230 V. Silnik ma moc 900 W, najmniejszy promień do uzyskania to 36 mm, największy promień gięcia to 190 mm. Waga maszyny 23 kg, ma wygodny uchwyt do przenoszenia. Wymiary. Wysokość 30 cm, szerokość 24 cm, długość 32 cm. Maksymalny zakres giętych rur to Fi 35 razy 3 mm dla stali zwykłych lub Fi 30 razy 2 mm dla stali nierdzewnych. W procesie gięcia bierze udział staliwny wzornik oraz mosiężna forma ślizgowa. Trzpień giętarki obraca się w lewo z prędkością 2,8 rpm. Maszyna może być wyposażona w bardzo bogaty zestaw do sprzętu gięcia rur w zakresie od Fi 5 do Fi 35, a w przypadku miedzi nawet do Fi 50. Może giąć również pręt pełny Fi 20 mm, profil kwadratowy pełny 20 na 20 lub profile otwarte. Gięcie jest zależne od zastosowanego sprzętu. Do sterowania służy bardzo prosty panel z mechanicznym wybierakiem kąta gięcia oraz kąta sprężystości. Operator wprowadza te dwie wielkości i giętarka jest gotowa do pracy. Na wyposażeniu jest bardzo wygodny pedał nożny z funkcją gięcie i powrót oraz przełącznik na obudowie do sterowania ręcznego. Maszyna wykona dla nas teraz gięcie kąta 90 stopni. Po wykonaniu gięcia wracamy do pozycji wyjściowej i giętarka będzie gotowa do kolejnych gięć.
Maszyna może być wyposażona w bardzo bogaty zestaw osprzętu do gięcia rur w zakresie od 5 do 35 mm, a w przypadku gięcia miedzi nawet do fi 50. Może giąć również pręt pełny fi 20 mm, profil kwadratowy pełny 20 na 20 lub profile otwarte. Gięcie jest zależne od zastosowanego sprzętu.